Umówiony. A mianowicie dzisiaj opowiem o MetFi. Po polsku dużo osób mówi MetFi, ponieważ angielskie słowo nie każdy potrafi prawidłowo jakby pronounce, czyli jakby wypowiedzieć, tak? Czyli dla każdej osoby, która chciałaby skorzystać ze strony internetowej, strony wsparcia, należałoby napisać w w w kropka metfi kropka p l. Ja postaram się poprawnie wysławiać, czyli jeżeli ktoś mógłby być częścią kolejnej generacji technologicznych jednorożców wraz z MetFi, czy byłoby to ciekawe, czy byłoby to atrakcyjne? Dlaczego? Ponieważ w swoim życiu napotkałem kilka takich rodzynków, niestety nie skorzystałem z każdej okazji, ale z tych okazji, z których skorzystałem, jestem bardzo zadowolony i nie wyobrażałbym sobie, aby mnie ta szansa ominęła, ponieważ wszystko co nowe warto sprawdzić, by nie tylko wierzyć, a wiedzieć i mieć swoje własne zdanie na ten temat. dwadzieścia lat temu, ponad dwadzieścia lat temu o Amazonie nie wiedziałem, ale każdy, kto słyszał i mógłby przeznaczyć jakieś środki finansowe przed dwutysięcznym rokiem, no to dzisiaj by miał bardzo zasobny portfel. Podobna sytuacja się wydarzyła <clears throat> nieco ponad dziesięć lat później, jeśli chodzi o Bitcoin. To była kolejna rewolucja technologiczna. Też o tym na samym początku nie wiedziałem. Wiedziałem mniej więcej o Bitcoinie, kiedy Bitcoin był w granicach około tysiąca dolarów i nawet jeżeli za tysiąc dolarów bym po tej cenie kupił, to dzisiaj też bym był do przodu. A każda osoba, która jest na początku i zainwestowała, no to możemy sobie wyobrazić, niezależnie czy to była górka, czy to był spadek, ile po prostu, jakie korzyści to by przyniosło. I teraz mamy kolejną, właśnie kolejny etap, kolejna generacja, czyli MetFi przynosi nam kolejną tą zmianę, mija kolejne ponad dziesięć lat i teraz jest szansa wraz z MetFi zainwestować w Web trzy zero i potencjał, jaki zawierają metaversy. Absolutnie jest to przyszłość technologiczna. Ostatnie lata nam pokazały, jak bardzo społeczeństwo potrafi się zmieniać, jak bardzo idzie, że tak powiem, w świat internetu, internet rzeczy, internet ludzi. To nie jest tylko moje zdanie. Citibank zrobił taki raport i można sobie na ich stronie głównej przeczytać, obejrzeć filmiki. Jeżeli jest prawdą to, co oni mówią, warto to sprawdzić na własną rękę, a nie tylko mi wierzyć.
To już za kilka lat będziemy mieć ponad pięć miliardów użytkowników. To przyniesie bardzo duży potencjał gospodarczy, ponad trzynaście bilionów dolarów wpływów do gospodarki, tak? Czyli metaversy to nie są tylko gry komputerowe, to jest coś więcej. Jeżeli popatrzymy na edukację, cała służba zdrowia w tą stronę przechodzi. Więc jeżeli ktoś sobie zrobi, poszuka na własną rękę na przykład, jak metaversy zmienią służbę zdrowia, bo ja takie coś zrobiłem, no to po prostu byłem w szoku, jak bardzo to idzie do przodu. To nie, to nie jest jakaś przyszłość, to już, to już się dzieje, to jest teraźniejszość. I świat finansów to jest ten klucz, którego nas, który nas obchodzi, ponieważ jak jesteśmy zdrowi, nie zawsze ta, ta służba zdrowia jakby nas ciekawi, ale w momencie, kiedy my na co dzień musimy zapłacić za to, za tamto, no to już finanse to jest nasza po prostu bajka. Także musimy popatrzeć, że wszystko się zmienia, możemy teraz właśnie waluty przesyłać między sobą, czy środki finansowe nie tylko z banku do banku, ale właśnie rewolucja technologiczna nam umożliwia na szerszą skalę. I czy to będzie właśnie poprzez blockchain, czy z anonimowe portfele, także myślę, że tutaj warto się zaznajomić, doczytać. Prosiłbym osobę, która dołączyła, o wyciszenie mikrofonu. I dlaczego MetFi? Ponieważ zawiera wszystkie elementy kluczowe, które są w metaversach, czyli operuje na blockchainie, czyli to jest Web trzy zero. Odchodzimy od Web dwa, gdzie zbierano o nas dane. Tutaj będziemy w pełni anonimowi, nie będzie serwerów, będzie to w pełni zdecentralizowany projekt. Każdy z nas posiada swoje N F T, to znaczy Non-Fungible Token, czyli jest to taki bardziej użytkowy. Jakby ktoś sobie pomyślał, ja mam pendrive, ktoś ma pendrive, niby oba są bardzo podobne do siebie, ale zawarte informacje tam świadczą o jego wartości. Jeżeli ktoś sobie to zda sprawę z tego, to zrozumie, że to właśnie będzie budowało wartość w zależności od tego, co tam za informacje są zawarte. Także jeżeli ktoś nie zna tego słownictwa, to zapraszam właśnie na stronę internetową, troszeczkę też metfi kropka p l, aby też troszeczkę o programie MetFi się dowiedzieć, ale też na własną rękę, co znaczą skróty DeFi, na przykład Decentralized Finance, czyli zdecentralizowane finanse, co to jest kryptografia czy kryptowaluty. Także myślę, że tutaj jest bardzo wiele do nauczania się, ponieważ ja osobiście <laughs> słyszałem te zwroty, ale one mi nic nie mówiły.
Kiedy przyłączyłem się do projektu, nie jest długo, ale bardzo poszedłem do przodu. I jeżeli ja patrzę, jak to się rozwija i w jakim kierunku idzie, to jeżeli ktoś pamięta, kiedy powstał Bitcoin, jak wspominałem na początku, później weszły pierwsze okulary takie wirtualne, Oculusa. Jakieś dwa lata temu Facebook, czy nawet rok temu zmienił nazwę na Meta. Teraz my wchodzimy z MetFi, więc nie należy mylić metaversów z Metą, ale ogólnie cała branża metaversów, jeżeli popatrzymy to, co raport mamy przedstawiony ze Citi, trzynaście bilionów dolarów, to jeżeli mamy potencjał wzrostu ponad trzydziestu dwóch i pół tysiąca procent, jest to niesamowita szansa, żeby z tego skorzystać, dlatego ponieważ oni tam mówią o uśrednionym wzroście, czyli połączenie hardware z software. I my, w, jeśli chodzi o MetFi, jesteśmy właśnie w tej części software, czyli oprogramowania. Jeżeli ktoś poszuka na własną rękę, zobaczy, że oprogramowanie przebija wielokrotnie to, tą część taką, że tak powiem, stałą, czyli komputer, laptop, telefon. To jest ułamek ceny w porównaniu do tych wszystkiego, całego oprogramowania, które kupujemy dodatkowo, z którego korzystamy. Także jeżeli pomyślimy o potencjale, no to jest naprawdę bardzo, bardzo duży. MetFi jest to DAO, czyli zdecentralizowana autonomiczna organizacja, tak jak Bitcoin. Co to znaczy? To znaczy, że tutaj nie mamy struktury korporacyjnej, tu nie ma szefa. To społeczność tutaj decyduje, jakie decyzje zostaną podjęte, tak? Jest głosowanie, jeżeli większość osób zagłosowała i większość jest za, to wtedy się podejmuje decyzję, a nie, że jedna osoba, jakiś dyrektor powie, mm, nierentowne, zamykam, do widzenia. No i wtedy ludzie płaczą. Także MetFi daje niezwykłą szansę takim ludziom jak ja, czy ty, który dzisiaj uczestniczysz na tym projekcie, o ile jeszcze nie jesteś w tym projekcie, dowiedzieć się o projektach, zanim świat się o nich dowie, ponieważ jest szansa potężna inwestycji właśnie wszystkie inkubatory, czyli takie rzeczy, perełki, które będą dopiero wchodzić na rynek. MetFi zainwestowało pół miliona dolarów, znaczy my, społeczność, dokonaliśmy pierwszej inwestycji, aby ona przyniosła zysk. MetFi działa w oparciu o Smart Chain Binance'a, czyli my tutaj nie wymyślamy nic nowego. Korzystamy z rzeczy, które już są, są sprawdzone, działają i nie mają prawa się wywrócić, ponieważ To nie jest jakaś nowinka i nie wiadomo, czy za miesiąc będzie działać. Jeżeli ktoś wie, jak długo na przykład Binance Smart Chain jest na rynku, to sobie zobrazuje, że to już ładnych kilka lat działa, nie ma błędów i wszystko działa, bo wykonują to protokoły, tak? Czyli to nie będzie wina ludzka, tylko tutaj wszystko komputer rozlicza, wszystko jest zapisane w smart kontraktach. I do MetFi łączymy się za pośrednictwem portfela MetaMask. Jest to taki Trust Wallet, anonimowy portfel. Ja osobiście korzystam z tego, bo dla mnie jest najbardziej funkcjonalny. I <clears throat> właśnie kiedy zasilę sobie konto MetaMask, mogę się połączyć z MetFi i to wszystko wtedy pracuje i funkcjonuje dla mnie. Czy jest to właściwy trend? Uważam, że absolutnie tak, ponieważ, tak jak powiedziałem na początku, na nowościach można najwięcej zarobić, tylko trzeba być mądrym, nie każdy jest otwarty. Jeżeli ktoś sobie pomyśli pierwsze telefony komórkowe, i to były takie duże cegły, to on nie zwyciężył na rynku dlatego, że się lepiej z tego telefonu dzwoniło. Po prostu trzeba było wdrożyć, aby pokazać, że nie potrzeba kabla. Potem weszły smartfony i okazało się, że dzięki tym aplikacjom, dzięki temu oprogramowaniu, to teraz jest bardzo, bardzo na czasie, każdy z tego korzysta. No i właśnie dla MetFi to jest taki właściwy moment, ponieważ metaversy i Web trzy są wciąż młode, niewiele osób jeszcze korzysta z Brave czy z MetaMasku, czyli to są takie hasła, gdzieś już może ktoś słyszał, ale jak to tak naprawdę w pełni funkcjonuje. Także osoba, która zaprosiła Państwa dzisiaj na taką prezentację, na pewno pomoże wyjaśnić, na pewno wspólnie, jeżeli coś prześledzimy, łatwiej nam będzie to zrozumieć. I czy jest to właściwa drużyna? Powiem absolutnie, ja jestem bardzo zadowolony z drużyny, w której jestem, bo to jest jedyna drużyna, jaką mam. Jeżeli ktoś się do nas dołączy, to to będzie najlepsza drużyna, jaką będzie posiadał. I myślę, że wszystkie nagrania, które prowadzimy, wszystkie szkolenia, które prowadzimy, pomogą osobie się rozwijać pod warunkiem, że będzie chciała. Jeśli ktoś się zastanawia, czym jest CertiK? CertiK jest to o bardzo dużej wartości firma, która sprawdza takie projekty jak ten i nie tylko ten, również inne.
Czy wszystko, co jest tam zapisane, jest stabilne, czy jest prawdziwe, czy nie można okraść. I społeczność wydała sześćdziesiąt tysięcy dolarów na to, aby sprawdzić te wszystkie smart kontrakty, te wszystkie linie kodów, czy to będzie funkcjonować, czy są jakieś błędy. Okazuje się, że nie ma i że to działa. I w momencie, kiedy ten certyfikat z-, został zatwierdzony, bardzo jakby wzrosła grupa, społeczność w tym projekcie. Mimo że projekt jest na początku, to niektórzy, którzy byli na początku, że tak powiem, weszli w ciemno, powiedzieli sprawdzam, kiedy jeszcze nie było white paper, kiedy nie było tego certyfikatu. Po prostu no, mają taką duszę, bo chcą być pierwsi, pierwsi, pierwsi. Taki bitcoin, kiedy jeszcze <laughs> kosztował dolara albo mniej. Także myślę, że jeżeli ktoś wejdzie na stronę CertiK i sprawdzi sobie audit, będzie mógł znaleźć wszystkie informacje, które tą osobą interesują. Dlatego jeżeli wiemy, że projekt działa, projekt się nie wywróci, nie ma tam żadnego wytrycha, że ktoś może nas okraść, dlatego uważam to za bardzo właściwy trend, bardzo właściwy moment. No i tak jak powiedziałem, ja jestem częścią tej drużyny i zapraszam wszystkich do udziału, bo prowadzących takie spotkania jest kilku i każdy będzie mógł znaleźć odpowiedniego speakera dla siebie, tak, prowadzącego. Czyli jak się przyłączyć do MetFi? Żeby się przyłączyć, po pierwsze trzeba posiadać portfel MetaMask i po drugie zakupić N F T to użytkowe. Czyli jak tu widzimy, po lewej stronie jest dziesięć takich obrazków. Poziom pierwszy to jest krewetka, no i później są kolejne. Nie można kupić piątego, nie mając pierwszych czterech wcześniej. To jest nasz klucz. N F T to jest nasz klucz. I ja każdego zachęcam, obojętnie czy ma pieniądze, czy nie ma pieniędzy, wierzy, nie wierzy, za sto dolarów powiedzieć sprawdzam, kupić i zobaczyć, jak to działa, mieć dostęp do wszystkich narzędzi, które się w środku znajdują. <clears throat> Ale jeżeli ktoś by, by chciał więcej zainwestować i z dochodu pasywnego mieć lepsze, że tak powiem, udziały, to musi się zastanowić, na ile może sobie pozwolić, bo ja nie jestem doradcą inwestycyjnym. Sprawdzić zasobność swojego portfelu, co się wydarzy, jeżeli, nie wiem, zapomnie hasła do swojego portfela i nie będzie się mógł do niego dostać, żeby to wszystko przeanalizował, ale widzimy, że jest dziesięć możliwości od poziomu pierwszego za sto dolarów, który jest oprocentowany na sto procent, można zdobywać kolejne poziomy i osiągać większe oprocentowanie. Oprocentowanie jest A P Y, czyli ilość roczny przyrostowy tokena. Żeby nie mylić tego z wartością pieniędzy. dziesięć procent tego tokena jest, znaczy dziesięć procent inwestycji jest przeznaczone na tokena, właśnie tego M F I, a pozostałe pieniądze są rozdzielane właśnie za to, że komuś poleciliśmy ten projekt i część pieniędzy jest też zbierana w skarbcu właśnie na inwestycje, tak jak żeśmy już dokonali pierwszej inwestycji w The Big Time, taką grę i czekamy, aż przyniesie zyski. Właśnie dzięki temu, że inwestycje liczymy na to, że niektóre przyniosą zyski, obstawiamy całą branżę, niezależnie czy ktoś wygra, czy przegra, ale summa summarum, żeby to przyrastało, to ta wartość tokena też się będzie wzrastać, dlatego też objaśnię, w jaki sposób to nam pomnaża nasze, jak to generuje nasze kapitaliz-, kapitalizację naszych odsetek, tak? Także można być całkowicie pasywnym, można ulokować swoje pieniążki, zaczekać kilka lat, jak każda inwestycja, to jest gra na długi termin i zobaczyć, co się wydarzyło. Oczywiście też warto sprawdzić na CoinGecko i nie tylko, że projekt się rozpoczął dwudziestego szóstego maja. Ja o tym, w tym projekcie się dowiedziałem dopiero w lipcu, także jeżeli zobaczycie na wykres, no to już <clears throat> ten kurs mocno poszybował do góry. Dzisiaj mamy dziewiętnastego października, zdjęcie z siódmego, czyli jest dwanaście dni jakby do tyłu, ale jeżeli zobaczycie, to już nie jest wartość tokena siedem tysięcy trzysta, jest prawie dziewięć tysięcy. W szczytowym momencie przekroczono dziewięć tysięcy, czyli to pokazuje, jak idzie do góry. W przeciągu dwóch tygodni prawie dwadzieścia procent wzrostu. Jest to niewiarygodne, ale to jest dopiero początek, bo jeżeli branża ma wzrosnąć o trzydzieści dwa i pół tysiąca razy, no to jeżeli trafimy tego unicorna, to można pomyśleć, dokąd pójdziemy. Jeżeli osoba mówi, ok, sprawdzam i wyłoży dwieście dolarów z własnej kieszeni, za sto dolarów kupi kontrakt, czyli te, ten mnożnik razy sto procent i za drugie sto dolarów dokupi sobie tokena, może sprawdzić właśnie w swoim biurze, czy w takim, mamy taki kalkulator inwestycyjny, gdzie to matematyki nie da się oszukać. On oblicza, <clears throat> że jeżeli nam to się będzie pomnażać, no to z takiej inwestycji po roku wyjdzie nam około dwieście dwadzieścia dolarów, czyli taki jakby dziesięć procent zwrotu. I dlaczego? Bo pierwsza część jest właśnie, połowa kapitału jest przeznaczana na wykupienie tego kontraktu, a druga połowa na mnożnik tego tokena. <clears throat> I ktoś powie, powie, no to wygląda jak trochę jak lokata bankowa. I w tę stronę należałoby myśleć, czyli wsadziłem pieniążki na rok, patrzę, co się po roku wydarzyło i ten odpowiednik to jest pod warunkiem, że cena tokena po roku będzie taka sama jak cena tokena, kiedy żeśmy dokonali zakupu, czyli na przykład dzisiaj. Na dzień dzisiejszy, jak pokazałem na wykresie, wartość tokena rośnie i przewidujemy, że będzie rosła. Nie możemy tego zagwarantować, ale czytając wszelkiego rodzaju właśnie raporty, jesteśmy bardzo optymistycznie nastawieni. Jeżeli zobaczymy wartość tego tokena po dwóch latach, to znowu, jeżeli nam sto procent przyrośnie tego tokena, ktoś miał jeden i po roku będzie miał drugiego, będzie miał dwa, więc znowu ta wartość się podwaja, czyli już teraz widzimy, z dwustu dwudziestu robi się czterysta czterdzieści. No i oczywiście tutaj na początku każdy sobie sprawdza, jak to działa. Jeżeli ktoś nabierze zaufania i powie, ok, może nie jest jakiś mega bogaty, ale podoba mi się to, chciałbym tu coś więcej zdziałać, no może sobie na przykład wyciągnąć około trzech tysięcy dolarów, wtedy wykupi sobie kontrakt na przykład za połowę tej kwoty, czyli kontrakt, kontrakt numer cztery, on się nazywa ryba. Będzie to oprocentowanie czterysta procent, czyli token będzie się mnożył cztery razy, czyli ktoś jak miał jeden, to po roku będzie miał dodatkowe cztery, w sumie będzie miał pięć. I widzimy, że zainwestowane trzy tysiące po pół roku już się zwracają z nawiązką, po roku jest to prawie trzy razy tyle i po dwóch latach to jest ponad dziesięć razy tyle. Czyli nawet jeżeli by wartość spadła o połowę, to czy po roku, czy po dwóch latach widzimy, że ta osoba by była do przodu. Jeżeli ktoś ma bardziej zasobny portfel i powie, ok, <clears throat> stać mnie, chcę szybciej, chcę więcej, może nie pójdę na głęboką wodę ze wszystkim, ale na tyle sobie mogę pozwolić, wyciągnął dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, to wtedy znowu około połowy w najlepszy możliwy kontrakt, czyli w tym momencie poziom siódmy, orki, kontrakt o wartości siedemset procent i drugą połowę w wykupienie tego tokena. I tutaj znowu widzimy, że dwadzieścia pięć tysięcy po roku inwestycji przynosi sto tysięcy, a po dwóch latach prawie osiemset siedemdziesiąt tysięcy. Jeżeli ktoś powie, jak to możliwe, ano tak to możliwe, ponieważ im mamy wyższą lokatę, to procent składany się kumuluje i więcej pieniążków do nas wraca. I jeżeli mamy, znamy jakichś inwestorów, którzy chcą zainwestować, albo sami takimi jesteśmy, mówimy, no to tutaj nie ma się co cyrtolić, trzeba brać maksa, co jest, i by wyłożył ktoś dwieście tysięcy, wziąłby maksymalny kontrakt oprocentowany tysiąc procent, i za drugą połowę dokupił tego tokena, to widzi, że jeżeli po roku ma milion, a po dwóch latach ma trzynaście milionów, to nawet się nie martwi, bo nawet jeżeli cena by tego tokena, nie wiem, co by się musiało wydarzyć, by spadła o dziewięćdziesiąt procent, co jest mało moim zdaniem realne, ale wszyscy się, nie wiem, tak, tak, taki mają kaprys i się wycofują, chcą, chcą spieniężać tą swoją inwestycję, to nawet jeżeli by o dziewięćdziesiąt procent spadł ten token, to z trzynastu milionów dziesięć procent jakby nam zostało milion trzysta, to jest nadal sześć razy tyle, co osoba zainwestowała. Także tutaj im ktoś dłużej trzyma, to sam się określa, dokąd idzie i ile chce zarobić. Także myślę, że każdy pasywny inwestor powie, ok, mi to wystarcza. Jeżeli ktoś nie ma tak zasobnego portfela, ale chciałby być na samym szczycie, chciałby zarabiać te duże pieniądze, ma możliwość tutaj otrzymywać aktywne premie w czasie rzeczywistym, tak? Czyli jeżeli ja polecę komuś ten projekt i ta osoba zainwestuje, to ja dostanę pięć procent prowizji do poziomu, do którego sam zainwestowałem, tak? Czyli jeżeli ja jestem w połowie tabeli i, i trafiłbym krewetkę, dostaję, bo jestem wyżej. Jeżeli ktoś zainwestuje do mojego poziomu, znowu z wszystkich poziomów dostaję pięć procent. Myślę, że to jest bardzo fajne i uczciwe z tego względu, ponieważ ja bym takiej prezentacji nie poprowadził, jeżeli by mi za to nie zapłacono. Agent ubezpieczeniowy nie dzwoni po ludziach, jeżeli mu za to nie zapłacą. I ponieważ mam doświadczenie z network marketingu, jakby rozumiem system, co to znaczy duplikacja czasu i multiplikacja, tak? Czyli mam wiele źródeł dochodu, ponieważ potrafię, mam grupę ludzi, którą już znam, potrafię im przekazać wiadomość i oni rozumieją, jak to działa. Czyli jeżeli ja kogoś zaproszę do programu i ktoś kogoś zaprosi do programu, to my gramy w jednej drużynie, gramy do jednej bramki i po prostu te aktywne premie są w tej matrycy aż do dziesięciu poziomów głębokości wypłacane. Czyli nie martwię się, kiedy mi to zostanie wypłacone, czy firma mi to wypłaci, czy zostanie to rozliczone. Tu jest smart contract. Jeżeli ktoś się przyłącza, dokonuje zakupu w czasie rzeczywistym na MetaMaska otrzymuje B U S D, czyli odpowiednik dolara, bo to jest jeden do jeden przeliczone, to jest bardzo ważne. Czyli to pokazuje, że nie tylko można być tu aktywnym inwestorem, ale też pasywnym. Każdy musi się określić, w którym kierunku chce iść, dlatego warto jest porozmawiać z osobą, która Państwa zaprosiła na takie spotkanie, aby się dowiedzieć więcej. Jeżeli ktoś będzie miał pytania, ja bardzo chętnie odpowiem po spotkaniu, udzielę odpowiedzi na kilka takich pytań.
Żeśmy sobie sprawdzili nasze biura i okazuje się, że w pierwszym, <clears throat> w pierwszych stu dniach działania programu wszyscy ci, niezależnie na jaki poziom weszli, uzyskują przychody, czyli średnio, jeżeli ktoś zainwestował tysiąc pięćset w rybę i wie, jak polecać, jak promować, bo ma doświadczenie i rozumie system, wie, że przez to, że te premie wpływają w czasie rzeczywistym, okazuje się, że prawie podwoi, podwoi swoje, swoje dochody, tak? Czyli ma na bieżące wydatki bądź na upgrade, czyli awans, czyli jeżeli ktoś był rybą i chciałby być tam delfinem, rekinem, może, może sobie zrobić lepsze oprocentowanie, zarabiać z większej ilości matryc, tak? Jeżeli ktoś jest na samym szczycie, no to <clears throat> wiadomo, że może tak szybko ta kwota się nie podwaja, bo nie każdy ma zasobny portfel, żeby włożyć, ale jeżeli te osoby z niższych poziomów będą awansować, to na pewno jego dochód w pierwszym miesiącu i w każdym kolejnym miesiącu będzie coraz większy, coraz większy, coraz większy, bo osoba, która już jest umieszczona, nigdy wyżej nie będzie i nigdy niżej nie będzie. No chyba że zamknie swoją lokatę, się wycofa całkowicie, to wtedy traci dostęp do wszystkiego, czyli do aktywnego i pasywnego dochodu, bo sprzedaje swoje N F T i sprzedaje swoje udziały i wymienia je na pieniądze. Mamy też zestawienie za pierwsze trzy miesiące działalności, właściwie cztery miesiące, sto dwadzieścia dni. Ponad dwanaście milionów premii naliczone w czasie rzeczywistym. W tym momencie jest prawie szesnaście milionów przy pięciu miesiącach działalności programu. To pokazuje potencjał. Jeżeli na samym początku od zera, no to wiadomo, najtrudniejszy jest ten pierwszy krąg, żeby to rozbujać, ale jeżeli od zera ponad tysiąc osób, prawie czy tysiąc osób uzyskało między tysiąc a dziesięć tysięcy wypłaty, no to powiem tak, nie widziałem takiego projektu, gdzie każdy pokazuje swoje biuro. Projekt jest bardzo transparentny, a czołowi liderzy, którzy wiedzą, jak to się robi, takich czterech gości mamy, czy pięciu już teraz, pokazało, że w ciągu pierwszego miesiąca zarobili ponad, przepraszam, w pierwszym kwartale zarobili ponad pół miliona. Także to pokazuje możliwości. Ja się bawiłem tym suwakiem na prawo, na lewo. Zacząłem od minimalnej kwoty, ale jak zobaczyłem, jak to wszystko działa, bardzo szybko zrobiłem awanse na wyższe poziomy, żeby zakwalifikować matching bonus, czyli dojść do poziomu ryby, za, za, zaprosić co najmniej pięć osób do tego poziomu. To jest niezwykle ważne, aby wiedzieć maksymalnie dużo o tym projekcie. Jeżeli ktoś Was zachęcił przyjść na dzisiejsze spotkanie, wie, co to jest matching bonus, wie, co to jest szybki start, czyli taki sprawdzian dla liderów. Pokaż mi w pierwszym miesiącu, co potrafisz. Nie mów, pokaż. I to jest właśnie działanie. Ja w pierwszym miesiącu nie pokazywałem prezentacji, ale teraz już właśnie dla Państwa coś takiego pokazuję. Dlaczego? <laughs> Bo ja czuję, po prostu widzę to wszystko. Z każdym dniem rozumiem więcej. Chodzę na spotkania anglojęzyczne, które są codziennie od poniedziałku do piątku. Spotkania po polsku, już mamy kilku liderów, którzy prowadzą. Także właściwy trend, właściwy czas i właściwa drużyna. Także zapraszam do dyskusji i zapraszam przede wszystkim się skontaktować z osobą, która poinformowała Państwa o dzisiejszym spotkaniu i o projekcie. Dziękuję bardzo i zapraszam do pytań.